E A Sports. It's in the game.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Alessandro, a to jest drugi odcinek trybu kariery w grze FIFA piętnaście. Gram oczywiście Bayerem Leverkusen, no i dzisiaj pierwsze starcie w niemieckiej Bundeslidze, pierwsza kolejka tych rozgrywek, no i już na początek bardzo trudny rywal w postaci zespołu Borussii Dortmund. Jeszcze kilka może istotnych informacji dotyczących okresu przygotowawczego. Po pierwsze, pozyskałem sobie jednego nowego skauta, który będzie wyszukiwał dla mnie zawodników, to jest niejaki Loris Giecho. Tutaj jego nazwisko mogłoby wskazywać na to, że jest to Hiszpan, no ale tutaj jak widzicie jest to yy, Szwajcar, no ale tutaj oczywiście przypisałem mu ligę hiszpańską, aby wyszukiwał właśnie z Primera Division dla mnie zawodników. Jego ocena cztery gwiazdki, tak więc naprawdę niezły scout. No i zastanawiam się jeszcze nad zatrudnieniem jednego skauta, no ale na razie może poprzestaniemy na jednym dodatkowym. W sumie mamy już tych skautów pięciu, tak więc myślę, że na razie póki co wystarczy, no bo już chyba na ten moment wszystkich transferów sobie dokonałem, może z wyjątkiem jednego środkowego obrońcy, wciąż jeszcze potrzebuję środkowego obrońcy, a pozyskałem sobie dwóch bardzo ciekawych zawodników. Pierwszym z nich jest niezwykle doświadczony reprezentant Niemiec Miroslav Klose, którego pozyskałem za półtora miliona euro z rzymskiego Lazio. Zerknijcie sobie może na statystyki tego zawodnika, proszę bardzo, ustawienie w ataku osiemdziesiąt siedem, skoczność dziewięćdziesiąt, siła siedemdziesiąt dwa, wykończenie osiemdziesiąt cztery, główki osiemdziesiąt dziewięć, rzuty karne osiemdziesiąt jeden. No prawdziwy egzekutor, prawdziwy lis pola karnego tutaj, również overall w postaci osiemdziesięciu, naprawdę bardzo wysoko, tak więc myślę, że mimo, że ten zawodnik ma już trzydzieści sześć lat na karku, myślę, że może nam się naprawdę przydać jeszcze. No oczywiście przed rozpoczęciem mojej kariery tutaj moi skauci, moi asystenci sugerowali mi, żebym właśnie pozyskał sobie jednego napastnika. No mam już przecież Kislinga, mam także Josipa Drmicza, no ale tutaj myślę, że spokojnie jeszcze mogliśmy jednego napastnika pozyskać. No i właśnie pozyskaliśmy Miroslava Klose. Również pozyskałem jednego zawodnika, którego wy mi sugerowaliście, to jest Maximilian Beichter, to jest zawodnik pozyskany przeze mnie za siedem i pół miliona euro z H S V Hamburg, tak jak mówiliście. Jest to bardzo wszechstronny zawodnik, który może grać zarówno na prawym, na lewym skrzydle, jak i na napadzie. Tak więc naprawdę taki zawodnik również był mi bardzo potrzebny, tym bardziej, że o ile lewoskrzydłowego mamy na ławce rezerwowych, dosyć ciekawego, utalentowanego, to jest właśnie młody Brandt. No to tak na prawe skrzydło nie miałem żadnego zawodnika, który mógłby ewentualnie, ewentualnie Karima Bellarabiego zastąpić, tak więc myślę, że dobrą opcją będzie tutaj właśnie Maximilian Beichter. Jeszcze kilka słów może o atrybutach tego zawodnika. Tutaj siła strzału na poziomie osiemdziesiąt jeden, również jest to zawodnik niezwykle szybki, przyspieszenie osiemdziesiąt cztery, szybkość osiemdziesiąt siedem, no taki naprawdę skrzydłowy był mi bardzo potrzebny. No i właśnie takim skrzydłowym jest Maximilian Beichter. Również tutaj poza Kruse, którego widzieliście, którego sprzedaliśmy sobie do Toulouse, pozbyłem się jednego zawodnika, za chwilę wam znajdę właśnie tą informację, która o tym mówi.
Za chwilkę, o, przejdziemy sobie tutaj właśnie do biura, do wiadomości i za chwilkę tutaj gdzieś ta informacja jest, że mój rezerwowy bramkarz, w zasadzie mój trzeci bramkarz został sprzedany. O, proszę bardzo, zawodnik sprzedany, Dawid Jeldel, to jest właśnie ten piłkarz, który został sprzedany przeze mnie do A D O Den Haag za trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy euro. No jest to dosyć mała kwota, mimo że ten piłkarz był warty bodajże czterysta dwadzieścia pięć tysięcy euro, o ile się nie mylę. Tak czy inaczej, no raczej tutaj tego piłkarza nie potrzebowaliśmy, miał dosyć słabe atrybuty, no i był dopiero trzecim bramkarzem, miał już trzydzieści dwa lata, tak więc myślę, że sprzedaż tego zawodnika nawet za taką kwotę była całkiem rozsądnym posunięciem z mojej strony. Zatem, moi drodzy, jeżeli chodzi o mój skład, no to jeszcze pasowałoby uzupełnić go o jednego obrońcę, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo pomocników mamy już naprawdę bardzo dobrych, jest przecież i Bender, jest Simon Rolfes, jest Gonzalo Castro, jest oczywiście Hakan Çalhanoğlu. Myślę, że ci piłkarze tutaj zapewnią nam jakość w środku pola. Natomiast jeżeli chodzi o środkowych obrońców, no to w zasadzie mamy Papadopoulosa, mamy Spahicza, mamy także Topraka. No i to jest w zasadzie chyba tyle, jeżeli chodzi o takich klasowych środkowych obrońców. No tutaj są oczywiście jeszcze na przykład Beder, no ale to jest piłkarz, którego wystawiłem sobie do wypożyczenia, ponieważ no jest to zawodnik jeszcze bardzo młody, on, on ma bodajże dopiero siedemnaście lat. Tak jest, no i dopiero w przyszłości może będzie świadczyło o sile defensywy Bayeru Leverkusen, tak więc myślę, że warto tutaj sobie jeszcze jakiegoś ciekawego środkowego obrońcę sprowadzić. No i być może zrobię to jeszcze w tym odcinku, a jeżeli nie, no to gdzieś pomiędzy odcinkami i oczywiście już w kolejnym, przy kolejnym naszym spotkaniu się o tym dowiecie. A teraz przechodzimy do tego, moi drodzy, co dzisiaj najważniejsze, czyli starcie z Borussią Dortmund w ramach pierwszej kolejki Bundesligi. Już pierwsze rozstrzygnięcia w tej lidze padły, zatem tutaj Bayern Monachium wygrał swoje spotkanie z Wolfsburgiem dwa do zera po trafieniach, jak tutaj za chwilkę będziecie mogli zobaczyć, Bastiana Schweinsteigera i y, także Franka Ribery'ego, tak więc Bayern zgodnie z oczekiwaniami dobrze rozpoczął ligę, no i to będzie oczywiście na najpoważniejszy, najprawdopodobniej kandydat do tytułu mistrza Niemiec. Takim kandydatem również jest Borussia Dortmund, zespół naprawdę bardzo, bardzo solidny, zespół, który również co roku, bynajmniej w tym, w tych poprzednich sezonach walczył o tytuł mistrzowski. No troszkę w rzeczywistości teraz to się odwróciło, no bo przecież Borussia gdzieś tam plącze się w końcowej części tabeli niemieckiej Bundesligi, no ale myślę, że tutaj w tym świecie wirtualnym, świecie FIFA piętnaście właśnie zespół Signal Iduna Park również odegra ważną rolę w walce o tytuł mistrzowski. Jeszcze jedna, moi drodzy, ważna informacja dla Was. Otóż zmieniłem sobie poziom trudności z profesjonala na klasę światową, ponieważ no oczywiście tutaj gra na poziomie profesjonalnym. O, tutaj jeszcze mam, nie wiem dlaczego mam zmienione na zawodowiec, skoro ustawiłem sobie przecież klasa światowa wcześniej w ustawieniach. Zobaczymy, tak jest, wszystko się zapamiętało. Zmieniłem sobie na klasa światowa, ponieważ no, po tym pierwszym meczu, który wygrałem trzy do jednego z Arsenalem Londyn, wydawało mi się, że jednak gra na poziomie profesjonalnym będzie zbyt łatwa. No a tutaj grałem sobie już dwa sparingi jeszcze, o których wam nie wspomniałem. Może jeszcze do tych sparingów przejdę, bo o tym oczywiście sobie zapomniałem, a to jest też dosyć istotna sprawa.
Grałem sobie przecież jeszcze dwa sparingi po tym meczu z Arsenalem. Grałem sparingi z Atalantą Bergamo, z którą zremisowałem jeden do jednego i z także Swansea, którą wygrałem jeden do zera i oba te zwycięstwa były na poziomie klasa światowa. Tak więc na tym poziomie klasa światowa ja już jako tako sobie radzę, zatem myślę, że spokojnie możemy sobie zostawić na cały sezon właśnie tak wysoki poziom trudności. Zatem to tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie informacje przedmeczowe, a teraz przejdźmy już do meritum dzisiejszego odcinka, czyli skrótu meczu Borussia Dortmund Bayer Leverkusen. Jeszcze teraz sobie tutaj oczywiście wybierzemy stroje, rzecz jasna Borussia w swoich tradycyjnych żółtych, my w swoich tradycyjnych czerwonych. No i ustawienia gry tutaj jeszcze raz musimy zmienić na klasa światowa. Sprawdźmy, czy się zapamiętało, tak jest. Ok, zatem możemy zaczynać. Skład mojego zespołu widzicie po waszej prawej stronie ekranu to oczywiście Bernd Leno, Jedwaj, Papadopoulos, Spahic, Wendel, Rolfes, Bendtner, Bender, przepraszam, Lars Bender, także Bellarabi, Çalhanoğlu, Son Chongmin i oczywiście w ataku piłkarz, który strzelił trzy gole w tych meczach sparingowych, dwa z Arsenalem, jeden także w meczu ze Swansea, czyli Stefan Kiessling. Zatem nie ma już na co czekać, odpalamy sobie grę i mecz na Signal Iduna Park już za chwilę przed nami. No i moi drodzy, jesteśmy na Signal Iduna Park. Tutaj akurat ten stadion w grze jest dostępny, tak więc możecie zobaczyć stadion Borussii Dortmund w całej okazałości. Oczywiście jak zwykle, tak jak w rzeczywistości, wypełniony do ostatniego miejsca kibicami Borussii. No i dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo ciężkie zadanie przed nami, no bo już w tej pierwszej kolejce podejmujemy zespół, który naprawdę będzie w tym sezonie walczył o bardzo, bardzo wysokie cele, czyli Borussia Dortmund. Już widzicie tutaj obydwa zespoły wybiegające na murawę. No zespół Borussii Dortmund, który przed tym sezonem dokonał kilku ciekawych transferów, między innymi oczywiście pozyskany Ciro Immobile, pozyskany także tutaj widzicie także Hugo Lloris przez zespół Borussii Dortmund, to rzeczywiście w grze, no ale niemniej jednak no zespół Borussii Dortmund ma dzisiaj bardzo, bardzo mocną kadrę, no i będzie naprawdę ciężkie zadanie, zwłaszcza że tutaj gram sobie na poziomie klasa światowa. No i spójrzmy może jeszcze na ustawienie zespołu z Dortmundu, bramce Lloris, dalej dwadzieścia sześć Piszczek, dwadzieścia pięć Sokratis, numer piętnaście Hummels, dwadzieścia dziewięć Schmelzer, sześć Bender, osiem Gündogan, szesnaście Błaszczykowski, siedem Kagawa, jedenaście Reus i numer siedemnaście to Pierre-Emerick Aubameyang, czyli najbardziej wysunięty zawodnik. Mój skład już znacie, może jeszcze raz go przeczytam. W bramce z jedynką Leno, dalej szesnaście Jedwaj, numer dwadzieścia, czternaście, przepraszam, to Papadopoulos, pięć Spahic, osiemnaście Wendel, sześć Rolfes, osiem Lars Bender, trzydzieści osiem Bellarabi, dziesięć Çalhanoğlu, dziesięć Son i jedenaście to oczywiście Stefan Kiessling. Dzisiaj dojdzie, moi drodzy, również do bratobójczego pojedynku, no bo przecież Lars Bender to jest piłkarz naszej drużyny, piłkarz Bayeru Leverkusen, a jego brat Sven dzisiaj w pierwszym składzie Borussii Dortmund. No i moi drodzy, rozpoczynamy to spotkanie Signal Iduna Park i starcie z Borussią Dortmund.
A i szkoda, bo teraz dosyć szybko straciliśmy piłkę. Będzie niebezpiecznie, jest Aubameyang. Fantastyczne zagranie! Świetnie teraz Bernd Leno się spisał. No było naprawdę bardzo groźnie. Tam chyba Marco Reus, o ile dobrze dojrzałem, uderzał tę piłkę. Nie, to Ilkay Gündogan. No i fantastyczna pierwsza interwencja w tym spotkaniu Bernda Leno. No zrobiło się bardzo gorąco już w tych pierwszych minutach pod bramką naszej drużyny. Uwaga, teraz zagranie do Kieslinga, no niestety niedokładnie, tam mogłem od razu już w tym pierwszym momencie, kiedy wybiegał Stefan Kiesling, podawać piłkę w kierunku niemieckiego napastnika, no ale niestety troszkę zbyt późno się zorientowałem, że tam właśnie Stefan Kiesling wybiega, no ale teraz udało się odzyskać. Jest okazja dla nas, uwaga! A i teraz troszkę za, za mocne to podanie do Çalhanoğlu, szkoda, że tam ta piłka do Turka nie doszła, no bo byłaby naprawdę groźna sytuacja. Mógłby gracz z numerem dziesiątym stanąć oko w oko z Hugo Llorisem, no i mielibyśmy tutaj szansę na objęcie prowadzenia w tym meczu. Jeszcze tutaj szarżuje Jakub Błaszczykowski, zagrywa do Łukasza Piszczka, zatem akcja dwójki Polaków, jeszcze podanie do Bendera, niebezpiecznie, no ale to uderzenie w... chyba już Marco Reusa tym razem, no naprawdę bardzo, bardzo niecelne. No i tutaj, mimo że ta akcja Borussii zapowiadała się bardzo ciekawie, no to to wykończenie zespołu gospodarzy pozostawiało naprawdę sporo, sporo do życzenia. Tą piłkę wybić, ale tylko na chwilę, bo znów akcja zespołu Borussii niebezpiecznie w polu karnym. No tutaj naprawdę na poziomie World Class Computer potrafi już fantastycznie rozegrać piłkę. We własnym polu karnym jeszcze okazja, no i tutaj ostatecznie ten strzał Shinjiego Kagawy obok bramki Bernda Leno. No było po raz kolejny groźnie, nie potrafiliśmy wyjść z własnej strefy obronnej, no i o mało co po raz kolejny nie straciliśmy tutaj gola na Signal Iduna Park. No teraz nie wiem dlaczego tutaj, no już myślałem, że arbiter nie gwizdnie faulu, no ale na szczęście tutaj Pierre-Emerick Aubameyang jeszcze rozgrywa akcję zespół Borussii. No i uwaga, piłka w pole karne, zblokowany ten strzał. No i będzie kolejny rzut rożny, tym razem dobre zachowanie tutaj Emira Spahicza, doświadczony reprezentant Bośni, tutaj zażegnał w tym momencie niebezpieczeństwo. No teraz troszkę zamknęła nam w takim zamku hokejowym Borussia. Cały czas ataki zespołu gospodarzy. Jeszcze nie koniec, jeszcze niebezpiecznie, ale świetnie tutaj udało się odzyskać piłkę, ale tylko na chwilę. Uwaga! No i niestety, niestety straciliśmy gola. Szkoda, bo tam miałem już piłkę przy nodze, można było tę piłkę spokojnie wybić. No ale błąd i czterdziesta czwarta minuta i gola do szatni strzela nam Borussia Dortmund. Pierre-Emerick Aubameyang otwiera wynik meczu na Signal Iduna Park. No szkoda, bo naprawdę tutaj mogliśmy wyjść z piłką. No właśnie w tym momencie Simon Rolfes miał piłkę przy nodze, no ale niestety błąd w rozegraniu i trafienie Pierre'a Emericka Aubameyanga, który tam zupełnie niepilnowany w polu karnym. No w tym momencie nie miał już absolutnie nic do powiedzenia Bernd Leno i od czterdziestej piątej minuty meczu przegrywamy zero do jednego.
Podanie do Sona, ten zagrywa do Çalhanoğlu, no ale czemuż takie dalekie to przyjęcie piłki Hakana Çalhanoğlu, czemu nie skleił tej piłki do nogi reprezentant Turcji? No i teraz nie było tutaj, nie, nie doszedł do piłki piłkarz Borussii, no i spokojnie możemy kontynuować tę akcję, ale to już, moi drodzy, ostatni gwizdek w pierwszej połowie, w której nie oddaliśmy żadnego, ani jednego celnego strzału na bramkę Borussii, na bramkę Hugo Llorisa, natomiast Borussia tutaj niestety raz nas zaskoczyła. Spójrzmy, sześć strzałów, cztery celne, pięćdziesiąt pięć procent posiadania piłki minimalnie lepsze w wykonaniu zawodników gospodarzy. No i tutaj musimy poszukać tych sytuacji w drugiej połowie, ponieważ do przerwy przegrywamy zero jeden. Który tutaj w tych sparingach również spisywał się bardzo dobrze i postanowiłem na niego postawić w tym pierwszym spotkaniu. Uwaga, teraz niebezpiecznie! No i dobra interwencja Bernda Leno po raz kolejny w tym spotkaniu. Postanowiłem postawić właśnie na niego, a nie na Sebastiana Benisza. Rusza Shinji Kagawa, tam naciskany przez moich defensywnych pomocników, no ale wciąż piłkarze Borussii utrzymują się przy piłce. Teraz włączył się do tej akcji Marcel Schmelzer. Schmelzer dośrodkowuje, no ale tutaj oczywiście najwyżej wyskakuje Bernd Leno. Aubameyanga, druga zmiana, Mkhitaryan w miejsce Błaszczykowskiego. My też sobie może jakieś zmiany tutaj porobimy, może wprowadzimy sobie tych dwóch moich nowych zawodników, czyli Beitstera, który zmieni Bellarabiego, a także Miroslava Klose, który zastąpi na środku ataku, na środku ataku Stefana Kiesslinga. Zatem mamy już wszystkie zmiany na razie wykonane, jeszcze pozostała nam jedna i zmiana na te ostatnie minuty tego spotkania. Ciro Immobile w miejsce strzelca bramki Pierre'a Emericka Aubameyanga. A my próbujemy jeszcze jedną akcję w tej samiutkiej już końcówce tego spotkania zawiązać. Jeszcze piłka do Sona. Son, ładne przejście teraz Koreańczyka. Może to jest ta akcja. Son dośrodkowuje. Jest próba uderzenia głową. Niestety wybijają zawodnicy Borussii. Jeszcze okazja, jeszcze arbiter nie gwiznął, nie ma tutaj mowy o rzucie karnym. A i teraz chciałem tam dobrze dograć piłkę w kierunku Çalhanoğlu, niestety to się nie udało. Piłkarze Borussii już wybijają, no i to jest, moi drodzy, ostatni gwizdek tego spotkania. Zatem zero do jednego przegrywamy to inauguracyjne starcie na Signal Iduna Park. No i niestety będziemy musieli szukać kolejnych punktów już w następnych spotkaniach. Dosyć ciekawe dzisiaj spotkanie. Szkoda, że nie udało nam się stworzyć jakiejś ciekawej sytuacji pod bramką Borussii Dortmund. No, Borussia Dortmund dzisiaj była dla nas niestety za mocna. No i oczywiście również bardzo dobre jest to, że Wszystkie drużyny grają na World Classie bardzo, bardzo dobrze, no ale oczywiście również wszystko zależy tutaj od danego zespołu, ponieważ no tutaj oczywiście mimo, że grałem na klasie światowej i z Atalantą, i ze Swansea, no to tutaj te zespoły oczywiście nie były tak dobre, z nimi nie grało tak się ciężko jak właśnie z zespołem Borussii. Zatem kontynuujemy sobie, dajemy sobie dalej, będziemy musieli szukać trzech punktów w następnych meczach. Jeszcze sobie zobaczcie może tabelę po tej pierwszej kolejce, która jeszcze nie do końca tutaj została rozegrana. Na razie Bayern na czele przed Eintrachtem, Schalke i Borussią Dortmund, która jest na miejscu czwartym. Również trzy punkty póki co wywalczyły w tej pierwszej kolejce zespoły H S V oraz Herthy. Herthy, z którą zmierzymy się w drugiej kolejce spotkań. Zatem zobaczmy sobie tutaj na kalendarz, kiedy zmierzymy się w następnym spotkaniu. Zatem już za tydzień po tym meczu z Borussią zmierzymy się właśnie z Hertą Berlin. Zatem spójrzmy sobie na wrzesień i na mecz z, na własnym boisku z Werderem Brema i na tym właśnie meczu zobaczymy się w kolejnym odcinku, na który już teraz bardzo serdecznie zapraszam, a już szesnastego września pierwsza kolejka fazy grupowej Ligi Mistrzów, w której zmierzymy się z zespołem A S Romy. Na to spotkanie również uprzedzając trochę fakty, w kolejnym odcinku sobie zobaczycie. Natomiast już w odcinku numer trzy zapraszam bardzo serdecznie na spotkanie, na skróty spotkania z Werderem Brema. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeszcze oczywiście przypominam, że mamy jeden cel transferowy do zrealizowania. Jeszcze musimy sobie środkowego obrońcę pozyskać. Kto to będzie? Oczywiście tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Na razie. Cześć!